Cześć! Dzisiaj wspólnie odwiedzimy poznańskie Rataje. Za moment zaprezentuję Wam trzypokojowe mieszkanie o powierzchni około 71 m2. Mieszkanie składa się z salonu z aneksem kuchennym, dwóch ustawnych sypialni, garderoby, łazienki i warto jeszcze zaznaczyć, że do mieszkania przynależy loggia o powierzchni 9 m2 oraz komórka lokatorska i miejsce postojowe w podziemnej hali garażowej. Mieszkanie zostało wykończone w stylu nowoczesnym. Możecie tutaj zauważyć jasną kolorystykę w połączeniu z drewnem, elementami granatu, srebra i złota. Wszystko to daje nam spójny obrazek, bardzo przyjemne wnętrze, no klasa sama w sobie. Ale już nie będę Wam dalej tutaj zapowiadać, bo jestem pewna, że przekonacie się sami. Zaczniemy oglądanie tego mieszkania od salonu z aneksem kuchennym, a właściwie od części wypoczynkowej, w której znajduje się oczywiście wygodna kanapa, ale jeśli chcielibyście wprowadzić tutaj zmiany, to macie na tyle dużo miejsca, że wymarzony wypoczynek na pewno się zmieści. Idąc dalej oczywiście jest szafka RTV, a za nią świetna, dekoracyjna ścianka. I to jest bardzo dobry tip na takie mieszkania, bo jest to oryginalne, przykuwa oko, a jak niewiele potrzeba, żeby uzyskać taki fajny efekt. Idąc dalej, mijamy sprytnie wygospodarowane miejsce na część jadalnianą. Klasyki, czyli stół i krzesła, ale za to mamy designerską lampę i wspaniałą ścianę z takim motywem perłowym. Ja osobiście uwielbiam takie nieoczywiste rozwiązania, które podbudowują nam tutaj stylistykę wnętrza. No a jak będziecie siedzieć przy tym stole, to to jest idealne miejsce na ploteczki z osobą gotującą, która w tym aneksie kuchennym odnajdzie się z pewnością. Mamy masę szafek do przechowywania. Nawet znalazła się przestrzeń na dekoracje, blat roboczy oraz klasyczny układ w literę L. Oczywiście przez stolarza została wykonana cała zabudowa. Możecie tutaj schować cały sprzęt AGD, który będziecie mieli, taki jak lodówka czy na przykład zmywarka. No i kolejne miejsce z serii dekoracyjnej. Możecie tutaj na przykład wystawić swoje alkohole, książki, ozdoby, puchary. Tylko wyobraźnia Was ogranicza. A kończąc już temat salonu, mamy z niego wyjście na loggię, o której Wam wcześniej wspominałam. Rozciąga się stąd piękny widok na panoramę Poznania i również stąd dostaniemy się teraz do pierwszej z dwóch sypialni. Ma ona około 14 metrów i mimo że jest to mniejszą sypialnią, to i tak jest naprawdę spora. Możecie tutaj zrobić pokój dla dziecka, biuro czy na przykład ogromną garderobę. Chodźcie zobaczyć resztę.
A odnośnie garderoby, to zaraz pokażę Wam, bo takie pomieszczenie zostało tutaj w mieszkaniu przewidziane, ale najpierw ten niewielki korytarz z szafą w zabudowie, miejscem do założenia butów i zaraz obok niego łazienka. Jakbym miała urządzić moją prywatną łazienkę, to właśnie tak by ona wyglądała. Czyli mamy tutaj świetne rozwiązanie w postaci prysznica walk-in, piękne szare płytki lekko z metalicznym efektem, oczywiście szafki do przechowywania, zaczynające się odtąd aż dotąd, no i ogromny blat, na którym rozłożycie wszystkie kosmetyki, a zaraz dalej to piękne lustro. Idziemy dalej do odgrodzonej i wydzielonej części nocnej mieszkania. Tym niewielkim korytarzem, przechodząc po mojej prawej stronie, mamy garderobę, którą możecie zaprojektować według własnego pomysłu, a już teraz wchodzę do dużej i naprawdę ustawnej sypialni. Trzy rzeczy, które są absolutnymi atutami tego pomieszczenia. Po pierwsze, jest tu naprawdę jasno dzięki tym dużym oknom. Po drugie, zobaczcie, jaka tutaj jest przestrzeń. A po trzecie, zmieścicie tutaj wszystko, co potrzeba i ukryjecie szafy w tej sprytnie zaprojektowanej wnęce. Podsumowując, według mnie to mieszkanie nie ma absolutnie żadnych wad. Mam nadzieję, że Wy też tak uważacie, a jeśli potrzebujecie być jeszcze trochę bardziej przekonani, to zapraszam na prezentację na żywo. Zaobserwujcie też nasz kanał, żeby nie ominęły Was żadne filmy. Możecie też nas znaleźć na innych social mediach. Tymczasem ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!